Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić golonkę. Kupiłam dwie piękne golonki. Każda golonka ma około kilograma, może troszkę ponad kilograma. Patrzcie, piękne, fajne, bo króciutkie. Króciutkie, ale tu normalnie piękne. To jest jedna golonka i tu jest też druga golonka, króciutka, fajna. I jak będę robić, ja je będę piec w piekarniku, ale zanim je upiekę w piekarniku, to pierw je ugotujemy. I już Wam mówię, co będzie nam potrzebne. Oczywiście golonki trzeba umyć, zobaczyć na skórze, czy nie ma czasami szczeciny i po prostu opalić, ewentualnie ostrym nożem po prostu zeskrobać tą szczecinę, te włosy takie. Do tego dodajemy dwie duże cebule. Tak. Garść czosnku obranego. O, garść czosnku. Tak. 2-3 duże liście laurowe. Mówię, golonki tutaj dwie mają ponad 2 kg. Po ugotowaniu i po obróbce termicznej oczywiście mięso traci około 30% swojej wagi. Dwie suszone papryki. To jest opcjonalne, bo to są ostre. Kilka ziarenek pieprzu, kilka ziarenek ziela angielskiego i kilka ziarenek jałowca. O. Do tego dodam troszkę takiego sproszkowanego kminu rzymskiego mielonego. O. Tak, z pół łyżeczki. I tymianku. Z pół łyżeczki tymianku. Nawet troszkę więcej dałam. O. I tutaj mam w kubeczku około 400 ml wody z kiszonych ogórków. Z dobrych kiszonych ogórków, ale tą wodę jeszcze nie dajemy. Tu zalewamy zimną wodą. Wodą żeśmy zalali i oczywiście dodamy jeszcze tutaj sól. Soli ile? No pamiętajmy, że dodamy jeszcze sok z kiszonych ogórków, żeby nie przesolić. Ja dodam, tak myślę, 3 łyżeczki soli. Znaczy takie moje małe, o.
3 łyżeczki soli. O. I ile będziemy gotować golonki? Golonki gotujemy, zagotowujemy wodę. Jak woda zacznie nam się gotować, zmniejszamy gaz na najmniejszy, żeby one tak delikatnie, delikatnie się gotowały. Ile gotujemy golonki? Wszystko zależy od tego, z jakiej świnki mieliśmy golonki. Jedne będą się gotować 2 godziny, a drugie będą się gotować 2,5 godziny. Po prostu trzeba sprawdzać. Gotujemy do takiego, ja bym to powiedziała, al dente. One nie mogą się nam rozpadać, bo one będą jeszcze pieczone w piekarniku. Także ja Wam pokażę mniej więcej, jakie golonki powinny być, zanim je wyciągniemy z wody gotującej. Po około półtorej godziny, jak będzie się już gotować, półtorej godziny, po półtorej godzinie dodam sok z kiszonych ogórków, po prostu tutaj wleję. Możemy gotować pod takim przykryciem, gdzie lekko uchylimy pokrywkę i tak jak mówiłam, na małym ogniu od zagotowania. Ja tak myślę, że będę je gotować około 2 godzin, ale to Wam powiem po prostu, jak sprawdzę widelcem, jak golonki się już ugotowały, czy one są takie al dente, czy jeszcze nie. Także widzimy się później. Moje golonki już się ugotowały. Tutaj są, o. Po około godzina 20, tak mniej więcej, wlałam ten sok z ogórków, a w sumie golonki się gotowały ponad 2 godziny, jakieś 2 godziny i 20 minut, żeby po prostu były takie al dente, jak ja to mówię. Tutaj do blendera będę wkładać cebulę naszą, jedną i drugą, w której się właśnie gotowały nasze golonki. O. Także tej cebulki nie wyrzucamy. Tak, zblendujemy ją. O. Czosnek, który się gotował też. Tak. O. Golonka ładna. Zaraz, żebyście widzieli. O, jest. I golonkę wykładam skórką do góry. Tak, bo będziemy skórkę zapiekać. I druga ładna golonka. O. Skórką do góry. Tutaj oczywiście dam jeszcze cebulę. Z tej cebulki, czosnku i z troszeczkę z wywaru zrobimy taki delikatny sosik.
I teraz przygotujemy troszeczkę takiego sosu, którym natrzymy troszkę tą skórkę. Ja tutaj mam sos sojowy ciemny. Troszkę sosu sojowego ciemnego. Tak. Troszkę oleju. Niedużo, troszeczkę. Tak, z łyżkę stołową. Troszkę wywaru, w którym gotowały się golonki. O. I dodajemy do tego papryki słodkiej, wędzonej. Łyżeczkę, półtorej łyżeczki papryki wędzonej. I to musimy wymieszać. I jak wymieszaliśmy pędzelkiem, o, ładnie natrzyjmy całą, całą golonkę. Skórka natarta i podlewamy tą wodą troszeczkę na dół, żeby nam się golonki nasze nie spaliły. Tak około centymetra, żeby było płynu. Zakrywam pokrywką i będę wstawiać do piekarnika od zagrzania się piekarnika około godzinę czasu na 180 stopni z termoobiegiem. Później oczywiście na te 10 minut na końcówkę odkryję pokrywkę i dopiekę około 10 minut, żeby skórka się zarumieniła. Także widzimy się za jakiś czas. Do cebuli i czosnku dolewam troszkę bulionu. O, troszkę sosu sojowego, ciemnego. I będę to blendować na taką jednolitą masę.
Zblendowaną cebulę z czosnkiem, o taką konsystencję ma. Przelewam do małego garczka. No. I teraz są dwie opcje. Można to doprawić albo chrzanem, albo musztardą. Wiadomo, golonka lubi albo chrzan, albo musztardę. I są i tacy, i tacy zwolennicy. Ja dołożę musztardę i to musztardę ostrą. Wszystko dokładamy taką musztardę, jaką lubimy. O, 3 łyżeczki musztardy. Tak. Trzeba spróbować, posolić, dopieprzyć, jak komuś brakuje. I wsypię tutaj, to mam zimne oczywiście, troszeczkę mąki ziemniaczanej, żeby to zagęścić i wymieszam i doprowadzę tylko do zagotowania. I sos do golonki będziemy mieli gotowy. Sos zagotowałam i będzie świetny jako właśnie dodatek taki musztardowy do golonki. I wyciągnęłam naszą golonkę z piekarnika. Patrzcie, jaka ładna. Piękna, rumiana goloneczka. Była godzinę 40 w piekarniku, to znaczy wsadziłam golonki do zimnego piekarnika i włączyłam na 180 stopni z termoobiegiem. Ona była godzinę i 40 minut. Po tym czasie odkryłam pokrywkę i nastawiłam na grzałkę tylko na górę i zostawiłam na 10 minut. Pięknie się upiekły, naprawdę piękne. Tutaj mam, tak jak mówiłam, sos musztardowy, który można podawać do golonki. I zaraz Wam pokażę, jaka golonka jest mięciutka. Zdjęcia zrobiłam i teraz mogę Wam pokazać, jak, zaraz ustawię, tak, jak mięciutka jest ta goloneczka. Jest tak mięciutka, słuchajcie, że to mięsko, tutaj zaraz skórkę ściągniemy, to mięsko to się rozpływa. Patrzcie. Nie wiem, czy to widać, ale o.
Zaraz. O. Muszę Wam pokazać tak, bo inaczej nie da rady Was przybliżyć. Nowy ostr. Patrzcie. Pycha. Mięsko się rozpływa w ustach. O. Ono odchodzi od kości. Zobaczcie. Jeszcze gorące, bo jeszcze para idzie. Zobaczcie, normalnie o, kości można wyciągać. Golonka się rozpływa w ustach. Pycha. Jeśli podobał Ci się przepis, to nie zapomnij dać łapki w górę. Będzie mile widziany komentarz. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, wtedy nie opuści Cię żaden fajny przepis. Tym, co zrobią taką goloneczkę, życzę smacznego. I do zobaczenia w następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!